Jeśli jesteś zainteresowany, co można wyliczyć w sprawie Twojej przyszłości, tak żebyś już nie musiał iść pod prąd, tylko wszystkie przedsięwzięcia planował tak, żeby wszechświat pomagał, to zapraszam na filmik, gdzie opowiem, czym są cykle numerologiczne. Czym jest taki cykl numerologiczny? I oczywiście, jak już mówię to w wielu filmikach, my tutaj jakby mamy, zajmujemy się szkołą, która jest połączeniem szkoły Gladys Lobos, szkoły Nataszy Czermińskiej, szkoły Emmy Lang. Jest tam jeden moduł od Emmy Lang i jakby tutaj, co jest ciekawe, to to, że w każdej szkole inaczej się coś nazywa, inaczej się coś wylicza i inaczej się coś interpretuje. No więc ja Wam powiem, jak wyglądają cykle numerologiczne według tego, jak ja to, jak ja, jak ja tego używam, jak ja to widzę. No więc, żeby określić sobie dokładnie, co się u Ciebie w życiu dzieje, działo, trochę zobaczyć, co się działo, albo zobaczyć, na co, kiedy będą sprzyjały energie, bo ja zawsze powtarzam i jeżeli byłeś na moim webinarze dotyczącym horoskopów numerologicznych, gdzie pokazywałam, jak takie horoskopy się robi, to wiesz, że ja mówię, że przyszłość nie istnieje. Przyszłość sobie tworzymy i my możemy tylko wyliczyć, zobaczyć, jakie energie kiedy będą się nami opiekować, tak? Czyli tak jak w astrologii się mówi, że tam gdzieś masz jakąś planetę opiekującą i tak dalej, to w numerologii analogicznie mówimy, że opiekują się nami jakieś liczby. I jest ta informacja nam potrzebna po to, żeby wiedzieć, w jakim roku wychodzić za mąż, w jakim nie, kiedy jest większa szansa, że się zakochasz, kiedy będziesz miał na przykład rok ósemki, czyli rok, gdzie warto jest ryzykować finansowo, a kiedy jest rok czwórki, kiedy właśnie nie wolno ryzykować. I to jest zbiór wszelakich informacji, który nam właśnie mówi o tym, co, jak można sobie zaplanować życie. Oczywiście nie co się wydarzy, no bo to, to, <laughs> to nie ta, nie ta bajka, tylko jak, jakie energie, kiedy i na co będą sprzyjać. Oczywiście Ty musisz zdecydować, czy chcesz z nich korzystać, czy nie i możesz mieć świetny rok na kasę i przeleżeć w domu i w ogóle za nic się nie wziąć i przeminie Ci okazja, trudno, ale będziesz wiedział, jak sobie wyliczyć, że ta okazja była. Ok, więc co według mnie, według szkoły, której uczę, składa się na cykl numerologiczny? No po pierwsze to są lata osobiste.
E, Znajdziesz sobie na moim kanale też filmiki z cyklu Ola pod tablicą. Znajdziesz sobie, e, znajdziesz sobie e, to, jak obliczyć e, rok, numer, rok osobisty, co on oznacza. W skrócie powiem, że to tutaj e, bierzemy pod uwagę datę Twoich urodzin i to się liczy od urodzin do urodzin. Jak robisz u kogoś, u mnie czy u któregoś z moich uczniów portret numerologiczny, to my to wyliczamy w portrecie, e, więc dostaniesz informację. Czyli pierwszy punkt to są lata osobiste, czyli to jest to, co ma na Ciebie wpływ na Twoją motywację wewnętrzną. Drugi punkt to są lata numerologiczne. Rolo. I, zno, I to jest tak zwany wpływ tak zwanych sił zewnętrznych. Oczywiście jak zgłębimy temat, to okazuje się, że nie ma sił zewnętrznych i wewnętrznych, bo jesteśmy jednością, ale dlatego, żeby jakoś to tam nam rozdzielić, to w numerologii przyjmuje się takie, takie założenie, że to te zjawiska, które się nam stwarzają, ustalamy, że to są jakby trochę zewnętrzne, chociaż wiemy, że i tak my to przyciągamy. Natomiast, e, natomiast to, co się dzieje wewnątrz, to są te zjawiska motywujące wewnętrznie. No i teraz jak obliczyć rok numerologiczny? Najprościej będzie, jak znajdziesz wpis na moim blogu. Wtedy jakby myśmy tam teraz, nie wiem kiedy oglądasz ten filmik, ale ostatni rok numerologiczny nam się zmienił siódmego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i my wtedy zaczęliśmy już nowy rok, tak? Świętowaliśmy, piliśmy szampana, był live z tej, z tej okazji, więc może znajdziesz. I ja tam wtedy mówię, jaka wibracja w jaki rok numerologiczny wchodzi. Oczywiście, żeby wiedzieć, w jakim jesteś roku numerologicznym, trzeba wiedzieć, jaką jesteś liczbą, czyli jaki masz fundament osobowości, czyli jaką jesteś wibracją główną. I to obliczysz, jak zsumujesz wszystkie swoje liczby w dacie urodzenia. To Ci wyjdzie wibracja główna i wtedy wyliczysz sobie lata numerologiczne. I jest jeszcze jedna rzecz, którą ja tutaj zawsze dokładam, to jest kryształ życia. No i moi drodzy, taki kryształ życia, e, czyli tutaj te lata osobiste to, to znajdziecie sobie, jak obliczyć, lata numerologiczne też sobie znajdziecie, ja to wszystko opisałam, natomiast kryształ życia, e, myślę, że będzie widać, jak ja Wam tutaj na, narysuję. E, kryształ życia, czyli na przykład e, pierwsza lepsza data urodzenia, weźmy sobie piątego kwietnia dwa tysiące piątego. Taka data mi przyszła do głowy, nie wiem dlaczego. E, I teraz budujemy kryształ życia w taki sposób, że w tym miejscu piszemy miesiąc, Następnie na środku piszemy dzień urodzenia i następnie na końcu piszemy sumę roku, czyli w tym wypadku siedem. I kryształ życia budujemy na trzech etapach, czyli do, e, zasada jest taka, że do góry dodajemy, na dole odejmujemy. E, czyli tutaj mamy pięć dodać cztery to jest dziewięć, e, pięć dodać siedem to jest dwanaście, dwanaście po redukcji daje nam trzy i tutaj mamy dziewięć dodać trzy, czyli dwanaście, e, czyli dwanaście po redukcji daje nam trzy i tutaj na końcu mamy siedem dodać, bierzemy te liczby zewnętrzne, czyli cztery dodać siedem, to znowu daje nam, to znaczy to teraz daje nam jedenaście i znowu musimy zrobić redukcję, czyli dwa. Tak, i mamy taki kryształ życia zbudowany. Na dole mamy wyzwania, czyli nasze lekcje i tutaj odejmujemy, jakbym e, zapomniała, <laughs> że nie mówię do y, dzieci w szkole <laughs> na matematyce, bo tam bym powiedziała, że bierzemy moduł, czyli wartość bezwzględ-, bezwzględną z takiego odejmowania, a tutaj po prostu po ludzku powiem, że od większej odejmujemy mniejszą i tyle. Więc pięć odjąć cztery to jest jeden, siedem odjąć pięć to jest dwa i teraz jak odejmiemy dwa odjąć jeden, wychodzi nam jeden. No i teraz tak, każda z tych liczb nam coś oznacza. I jeśli chcesz wiedzieć więcej, na które, w których latach, które liczby Ci działają i tak dalej, chcesz ten temat zgłębić kryształu życia, to zapraszam Cię do mojej książki. Ja tam bardzo dokładnie o tym wszystkim piszę. E, natomiast, e, natomiast tutaj, e, tak w skrócie, tak jakbym najbardziej ogólnie miała o tym powiedzieć, to ta część jest odpowiedzialna za... Y, źle, źle narysowałam, przepraszam, tak paluchem. To ta część mówi nam o naszym dzieciństwie, ta część mówi nam o naszym życiu y, dorosłym, natomiast y, tak, natomiast ta część, o ta, to jest numerologiczna emerytura. Taki moment. W numerologii ta emerytura przychodzi, w życiu różnie. Natomiast tutaj no po prostu wiemy, wiemy na co kiedy będą sprzyjać liczby. I to, w którym momencie życia mamy którą liczbę, która się nami opiekuje. Tutaj wyznaczają się nam nasze takie cykle dziewięcioletnie. I teraz, żeby dokładnie wiedzieć, jaki masz cały cykl numerologiczny według szkoły, którą ja pracuję i której ja uczę, to musisz właśnie znać na dany moment swój kryształ życia, czyli jakie liczby się Tobą opiekują, swoje, swój rok numerologiczny i swój rok osobisty. Jeżeli jesteś jeszcze bardziej zainteresowany tym, to zapraszam Cię do sklepu, gdzie kupisz sobie skrypt, horoskopy numerologiczne i będziesz wiedział, jak planować z dokładnością do miesiąca a nawet dnia. I ja tej wiedzy używam najczęściej wtedy, kiedy robię konsultacje biznesowe, kiedy już jesteśmy po tej całej ceremonii wyznacza-, wyz-, wyznaczania, e, dobierania nazwy, wyliczania wszystkiego i tak dalej. E, jak jesteśmy po tym wszystkim, to przychodzi ten moment, że ktoś mówi, dobrze, to teraz kiedy? No i trzeba zrobić właśnie takie obliczenia, trzeba wiedzieć, kiedy dla tej osoby będzie ten dzień. Dobrze liczcie, dobrze planujcie, korzystajcie z tego, że wszechświat może Was prowadzić. Energia wszechświata mo-, można ją sobie wyobrazić jako rzekę, do której po prostu wejdziecie i będziecie płynąć z prądem. I żeby wiedzieć, jak się tam zachować, to po prostu trzeba sobie to powyliczać. Dziękuję serdecznie, dziękuję, że jesteście, dziękuję, że tworzycie ten kanał. Znajdźmy się na Facebooku, na Instagramie, na YouTubie już jesteśmy, e, skoro się oglądamy. E, szkoła numerologii kropka p l, jak jesteś bardziej zainteresowany, a jak masz pytania, to albo komentarze, albo czekamy na Twojego maila. Pozdrawiam, tulę serdecznie.